Dzień dobry, nazywam się Tomasz Słodki, witam Państwa bardzo serdecznie. Doktor prawa Martyna Huszcza w studiu. Kłaniam się, dzień dobry.
Oj, dzień dobry, dzień dobry.
Prawniczka, mediatorka i także ekspertka do spraw kobiet, organizująca kanał i różnego rodzaju bardzo ciekawe warsztaty. Kobiety na warsztat zapraszamy, żeby Państwo sobie zerknęli przy okazji. A dzisiaj o świętach bożonarodzeniowych, no bo grudzień jest takim miesiącem, w którym rzeczywiście wszyscy do tych świąt się bardzo mocno przygotowujemy. Jest wiele rodzin, które spędzają po prostu w swoim gronie, czyli na przykład jest mąż, żona i dzieci.
Tak.
No i co w sytuacji, w której mamy narcyza albo narcyzkę, czyli jedna lub jeden z partnerów jest osobowością narcystyczną. Jak sobie poradzić w takich sytuacjach?
Mhm. Oj, rzeczywiście, to jest temat raz, że rzeka, a też myślę, że bardzo skomplikowany, ale spróbujmy tak skrócić to i powiedzieć to, co najważniejsze. Przede wszystkim, Tomku, bo już wiele razy rozmawialiśmy o narcyzmie, pamiętasz, jak rozmawialiśmy na temat strategii narcyza?
Mhm.
Przypominasz sobie jakieś?
Przypominam, że manipuluje nami, wpędza nas w poczucie winy. Z jednej strony jest kochany i wspaniały, a z drugiej strony potrafi się nagle zmienić w taką osobę, po której po 5 minutach czujemy się po prostu fatalnie i obniża nam poczucie własnej wartości.
Mhm. Tak, zdecydowanie. Jest jeszcze tego sporo. Na przykład przestaje nas zauważać, czyli udaje, że nas nie ma. Kiedy się wypowiadamy, milczy albo patrzy wymownie. Próbuje manipulować twoim słowem, mówić, że na przykład wcale tak nie było albo tak nie mówiłaś. Co jeszcze próbuje zrobić? Próbuje w ten konflikt wciągnąć otoczenie.
Czyli to bywa tak, że jeśli na przykład przy wigilijnym stole jest także zaproszona rodzina, rodzice na przykład jednej lub drugiej strony, to narcyz nie powstrzyma się od tego, żeby dawać nam jakieś uwagi, tylko po prostu uderza z całą siłą, tak?
Tak, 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 tak.
Przy wszystkich, nie ma to znaczenia, że ktoś jest, tak?
Wiesz, jeszcze co ciekawe, robi to tak z uśmiechem na ustach, prawda? W formie żartu, który często nie jest żartem, tylko po prostu taką krytyką, nie? Robi to w białych rękawiczkach, tak żeby ktoś z zewnątrz nie zauważył, a ty dokładnie wiesz, że to celuje w ciebie.
Jak sobie z tym poradzić w takim razie, kiedy przy wigilijnym stole siada atmosfera i mąż żonie albo żona mężowi, osoba narcystyczna zaczyna dowalać?
Myślę, że tak. Świadomość, tak jak zawsze podkreślamy i mówimy, to, że to się zdarzy. Jakby nie łudźmy się, że tego nie będzie, bo dla narcyza czy święta, czy inna sytuacja życiowa jest po prostu sytuacją, która się odbywa i nie chodzi tam o emocje, ani o stan, w którym próbujemy spędzić te święta. Po prostu dla niego to jest rzecz normalna. Wobec tego będzie się zachowywał jak zawsze. Jak się bronić? Przede wszystkim myślę, że nie wchodzić w te emocje, w te negatywne emocje. Co znaczy nie wchodzić w te emocje? Po prostu jeżeli narcyz Najczęściej mówi jakiś dokuczliwy komentarz
Na nasz temat, tak?
na nasz temat, tak, czy na temat osoby najbliższej, czy też mówi o czymś, co jest dla nas niewygodne. Myślę, że najłatwiej jest opowiedzieć tak: okej, rozumiem, to twoja opinia, ale nie czas teraz o tym rozmawiać. I uwaga, nie denerwować się, broń Boże nie podnosić głosu, bo tak naprawdę narcyz tylko na to czeka, żeby wejść w tą walkę, a właściwie tą grę, tak? Emocjonalną i psychiczną grę.
No i od razu tutaj sobie myślę, że jak ktoś żyje z narcyzem, tu warto dodać, że tych narcyzów wcale nie ma tak dużo, tak? Bo to jest zaburzenie psychiczne, tak?
Tak. To znaczy mamy w ogóle różne rodzaje, tak? Ludzie często to mylą, ale trzeba zapamiętać, że tak, że narcyzm może być zaburzeniem i to jest wtedy kliniczny, taki, który się ujawnił, taki, który ma diagnozę, tak? To już jest ten stadium najbardziej groźne. Jest też również stan taki pomiędzy, czyli rys narcystyczny, to znaczy, że ktoś ma wiele cech narcystycznych, ale nie ma zdiagnozowanego zaburzenia narcystycznego. I też wielu z nas ma cechy narcystyczne, po prostu. Myślę, że każdy z nas gdzieś te cechy ma. Tylko one są na przykład nie w takiej dużej kompilacji, tylko są wybiórcze. Więc jakby musimy to na pewno rozgraniczyć. No, narcyzów zdiagnozowanych będzie mało, bo jakby oni nie widzą już z założenia problemu, tak, z którym przychodzą, więc niechętnie będą się diagnozować.
No dobrze, no to jak już żyjemy z taką osobą narcystyczną, no to trochę już znamy jej zachowania i w tego typu sytuacjach staramy się łagodzić te konflikty, żeby rodzina nie patrzyła na to, co się dzieje, staramy się jakoś tak zamaskowywać, ale narcyza to w ogóle nie interesuje, prawda?
Tak. Mhm. Tak, ja myślę, że to w ogóle nie jest dobry pomysł, żeby cokolwiek maskować. Wiesz, bo mam wrażenie, że my w ogóle tak przyzwyczajamy innych ludzi do tego, że dobra, nie odezwij się, załagodź, może nie wdawaj się w spór, co ma rację bytu, ale tak naprawdę my też jesteśmy ludźmi, więc mamy swoje emocje. Ja bym wolała zamienić to na asertywny komunikat. Wiesz, na przykład, okej, to twoja opinia, ja mam inną. Wiesz co, dzisiaj nie będę na ten temat rozmawiała. Albo komunikaty typu rozumiem, ale nie odpowiadam za twoje emocje.
A gdy taka osoba na przykład zacznie mówić, widzi mama? Widzi mama, jaką córkę mama wydała na świat?
<laughs> To jest właśnie sytuacja, w której otoczenie jest zmieszane w konflikt, prawda? Świetną strategią jest zmiana tematu, na przykład odejście od stołu wigilijnego, jeżeli mówimy o Wigilii, albo po prostu najprostsze rozwiązanie. 3 głębokie wdechy I luz. Przecież my nie musimy też odpowiadać na każde jego pytanie i na każdą zaczepkę. Możemy po prostu milczeć i to też jest okej.
A czy warto też zadać takie pytanie, czy możesz powtórzyć, co powiedziałaś, powiedziałeś?
O, to jest świetne. Tak, Tomku, możemy też w ten sposób pracować, dlatego że on będzie miał czas na refleksję, tylko ja się też obawiam, że to jest inny rodzaj refleksji, prawda? Nie taki emocjonalny, empatyczny, ale przynajmniej powtórzy to, co sam powiedział.
Bardzo ciekawe.
Bardzo ciekawe, tak.
Bardzo interesujące. W ogóle te święta są ciekawe, bo mam wrażenie, że bardzo mocno kulturowo mamy wdrukowane to, że my po prostu musimy być, że to jest jakby taki nasz coroczny obowiązek, że jakby bez tego to się świat, tak jak słyszeliśmy, zawali.
O, coś się wali, tak. Zdecydowanie tak. Ja myślę, że jesteśmy przyzwyczajeni do tego, jak wyglądają święta, do wszystkich schematów. Jesteśmy uczeni, żeby przede wszystkim zrobić tą dobrą atmosferę, bez względu na to, jak się czujemy. Jesteśmy też uczeni, żeby spełnić oczekiwanie najbliższych. A ja bym chciała to wszystko odwrócić. Zróbmy sobie takie święta, na które zasługujemy my. Zróbmy je tak, żeby nam było dobrze. Bo tak naprawdę, jeżeli nam będzie dobrze, to będzie i dobrze najbliższemu otoczeniu.
Widzisz, to jest w ogóle bardzo ciekawe, bo ja miałem takie lata, że marzyłem, żeby nie jechać na święta do domu. Nie wiem dlaczego, bo u nas święta zawsze były bardzo przyjemne.
Mhm.
I dwa razy spędzałem w Kolumbii te święta, a teraz zawsze jak jestem w Polsce, to z ogromną przyjemnością jadę jednak do rodzinnego domu i spędzam ten czas z rodzicami, bo też zdaję sobie sprawę z tego, że nie zostało nam już bardzo, bardzo dużo czasu.
To prawda, tak, ale wiesz, czasem po prostu dobrze jest zatęsknić, prawda? Czyli nie pojechać ten jeden raz, albo spędzić je w zupełnie innym klimacie. I wtedy myślę, że to też jest dla nas ważne, żeby poczuć, okej, a teraz mam ochotę jechać na święta, ale jadę na te święta na własnych zasadach, dbam o siebie, o swój dobrostan, o swoje zdrowie psychiczne, bo przecież w gruncie rzeczy to jest najważniejsze.
No i tu od razu dochodzimy do sedna sprawy, kiedy my zaczynamy pracować nad sobą, nad swoim rozwojem, nad swoją psychiką, a na przykład nasza rodzina nie pracuje, to mam wrażenie, że jesteśmy jakby na dwóch innych planetach, w których trochę przestajemy się jakby rozumieć.
Tak, na dwóch.
To znaczy my już jesteśmy wyszkoleni, nauczeni, a druga strona jakby nic nie wie o tym, czego my się nauczyliśmy, na przykład pracując na terapii psychologicznej albo chodząc na warsztaty do ciebie, na warsztaty, kobiety na warsztat.
Tak. Mhm. Tak, zdecydowanie tak. I wtedy pojawia się trochę złości z drugiej strony, no bo jednak jak uczymy się poczucia własnej wartości, to przecież uczymy się równocześnie stawiania granic i szacunku.
I szacunku też do drugiej osoby, nie tylko do siebie, ale też do drugiej strony, prawda?
Tak, tak, zdecydowanie. Wobec tego nasze działania będą inne niż te rutynowe, niż te, które były wcześniej.
Przykład, już nie będziemy się tak tłumaczyć jak zawsze, opowiadając całą historię swojego życia, bo ktoś prosi nas o to przy wigilijnym stole. Możemy asertywnie odmówić i wtedy oczywiście komentarz z drugiej strony będzie taki, a co ty taka
Mądra jesteś na przykład, a z Warszawki albo z dużego miasta wyjechała i teraz nam tu się mądrzy, nie?
mądra, no niefajna, co się zmieniło, tak, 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 ale wiesz co? Ja myślę, że po prostu trzeba być w tym konsekwentnym. Konsekwentnym w swojej asertywności i tych pozytywnych komunikatach. Bo zobacz, jeżeli reagujemy agresją na agresję, a przypomnę ci, że przemocą przecież psychiczną jest również przemoc, która jest wypowiedziana po prostu. Przemocą psychiczną przecież jest też żart, który nie do końca jest żartem, bo nas boli.
Tak zwana mikroagresja.
Tak zwana mikroagresja, dokładnie tak. Wobec tego my też musimy stawiać granice i mówić stop, ale w sposób elegancki, delikatny i oczywiście w zgodzie ze sobą.
I o tym wszystkim dr Martyna Huszcza. Gdyby ktoś chciał na warsztaty dla kobiet, warsztat kobiet się udać, to
Zapraszam serdecznie kobiety na warsztat. Można mnie znaleźć i na Instagramie, i na Facebooku. Jestem dla Was, także przybywajcie.
ekspertka do spraw kobiet, mediatorka i prawniczka dr Martyna Huszcza, bardzo dziękuję.
Oj, bardzo dziękuję.
Ja nazywam się Tomasz Słodki i wesołych świąt wszystkim w takim razie, że do tej kamery.
Wesołych. Wesołych świąt, ale takich swoich i dla siebie.
Wesołych świąt, tak. Swoich. Do zobaczenia.
<laughs>